Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Margon. Dzisiaj wam powiem, jak zarobić i gdzie expić. No teraz wam powiem o zarabianiu. Możecie iść na toloki, ubicie kilka razy i tam dropią itemy po 5K. Jak się dużo zbiera, to można mieć 100K. Bo jak mieć cały ekwipunek tych itemków albo jakiś tarcz, uzbiera się, bo tak posprzedajesz u kogo, no i masz 100K, możesz sprzedać albo pozbierać takie kwiatki albo jakiś trujący bluszcz, to możesz wystawić to na aukcji za 20K. Albo jak ktoś ma inne konto, to możesz tę kasę przesłać na nowe konto i możesz mu kupić itemki. I to jest też można tak zarobić. Teraz można expić na tych zbirach albo na tolokach, jeszcze na ghulach i orkach. Gdzieś koło 30 do 40 levelu można expić na tych. Na 40 to najlepiej na orkach, ghulach i na harpiach. I co tu jeszcze powiedzieć? Są jeszcze questy, że jak zrobisz taki sobie kupon, to możesz her wybrać. Da ci jeszcze honoru trochę. Jeszcze quest na ten unikatowy ten u Geriosa, że dostaniesz 50K kasy i 80 honoru. Tutaj tak samo, że dostajesz tutaj honoru. Trzeba iść do biura Margonem i trzeba tam nosić dokumenty pracownikom biura. Wtedy dostaniecie tą heroiczną potkę. No i tutaj jest kasy i 80 honoru, a w Aether jest taki dziadek, jakiś tam Andrew chyba, nie wiem, jak się nazywa. I pogadacie z nim tak przez chwilę i dostajecie 100 punktów honoru. To już było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.